Jeżeli chcecie kupić tanie coinsy przez P S C, serdecznie Was zapraszam do FIFA Shop. Jeżeli podacie hasło Kamyk, to dostaniecie pięć procent coinsów więcej. Polecam. Siemanko, z tej strony Kamyk, witam Was w kolejnym odcinku yy, sezonów. Czekajcie, sprawdzę coś. No nie, okej, gain jest w porządku, żebym za bardzo nie krzyczał do Was. E, no i co? <laughs> Zostały nam trzy spotkania, trzy musimy wygrać. Jeżeli dzisiaj zakończy się mecz porażką, to sezony zakończą się, no może nie porażką, bo doszliśmy do pierwszej ligi, ale miałem zamiar wygrać tą pierwszą ligę. Zobaczymy, jak to pójdzie, jak to wyjdzie. Także muszę, muszę spiąć. Real Madryt przed nami. Myślę, że teraz zagram Realem, później zagram Barceloną i później znowu Realem. Jeżeli dojdzie do tych trzech spotkań. Halo, halo, proszę o znalezienie przeciwnika. No i co? Czy coś, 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 coś chcecie, żebym wam powiedział? Ładnie dziś wyglądasz. Nie, e, grajmy, grajmy, grajmy po prostu trzy spotkania i jedno właśnie teraz się zaczyna. Miejmy nadzieję na easy peasy wygraną. No kurde, gramy Realem, gram, no mam nadzieję, że w formie, no nie wiem jak jest. No ale trzy spotkania, trzy wygrać i koniec serii. Trzy ostatnie odcinki, bądź dwa, bądź dzisiaj się zakończy. Dzisiaj będzie ostatni odcinek z sezonów. E, seria chyba, którą pierwszy raz dokończyłem prawilnie. No nie, Polish Power w tym, w tym roku też dokończyłem prawilnie. Także lecimy Bale, lecimy Bayern, lecimy Bale'em dalej. Gareth Bale, Gareth Bale, aj, aj, piłka zabrana, ale spokojnie, jeszcze, jeszcze to nie koniec, jeszcze to nie koniec. Benzema, ależ tu pierwsza akcja, bardzo dobra. No i już dobrze zaczęliśmy. I o to chodzi. Cruz? Cruz? Kto to jest Cruz? Gdzie jest? Gdzie? Ha, lol, bo koleś gra Niemcami, a ja myślałem, że gra e, Bayernem. What the fuck w ogóle. No dobra, okej, ja to przyjmuję na klatę, że, że ty tak grasz, ale teraz e, Benzema, Benzema, ależ zwolnił ten Benzema, czemu on tak zwolnił? Jakby na sprincie w ogóle nie, nie biegł. No to było fatalne zachowanie ze, ze strony Benzemy, ale dobra, już widzę, że taka klepa jeden dwa działa na przeciwnika, czyli takie oddanie do S P O, a ten S P O oddaje z powrotem i, i jest dobrze. Okej, jest bardzo dobrze. Karim, Benzema. O, znowu się pomylił. Mogłem iść do prawej strony i przy bliskim słupku. Ajajaj, tyle błędów. Tyle błędów w jednej grze. Um, dobra, do poprawy to. Do poprawy szybkiej. Hes, James znaczy się. O, ale teraz odebranie piłki. No nie, no nie, no nie. Okej. Okej. O, fuck. Nie, dobrze, Pepe, brawo. I teraz. Nie, Pepe mocniej! Znaczy, te, Marcelo. Dobra, spokojnie. Dobra, jest Ronaldo, pięknie. Ronaldo, dawaj do środka. Jest Cristiano. A, nie, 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 to już było, to już wiedziałem, że tak się stanie. Dobra. Boatengiem gra na, na prawej obronie chyba? Co, co, za, co za, za dziwna, dziwne rozgrywanie. Okej, kurde, szkoda, że ta piłka nie przeszła. Było blisko.
Dobra, jeszcze raz. Na dół do Bale'a. A Bale poszuka kogoś, to może być Ronaldo. Ronaldo zgrywa do środka, cross, słupek, ale dobitka jest Hese jeden, Hese, James Rodriguez, co ja z tym Hese? Zawsze James Rodriguez Hese mi się myli, to nawet na początku gdzieś sezonu mogliście sprawdzić, a tutaj słupek, sporo zamieszania i na szczęście James strzela bramkę, Kroos jeszcze żółtą kartkę, aha, to u niego Kroos dostaje żółtą kartkę, okej, u niego to może. Thomas Müller, Thomas Müller, zabierzcie mu piłkę, halo, dobrze. Okej, dawać drugą bramkę szybko. Koleś gra bardzo, bardzo, bardzo agresywnie w obronie. Wychodzi. I to może być jego zgubą. Cristiano Ronaldo. Dobrze, Cristiano. A, jeszcze Benzema. No nie, Manu Neuer. Manu Neuer broni to. Ale spokojnie, spokojnie. Sześć strzałów, przeciwnik zero. Jest jeszcze Pepe, siódmy strzał niecelny. Arrgh! Ale czuję, czuję, że ten mecz jest po prostu w garści. Wystarczy strzelić jeszcze raz, nie dać, nie dać przeciwnikowi strzelić. Oj, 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 tutaj nie, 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 niepotrzebne to było, ale dobra, jest Sergio, Sergio Ramos, złe podanie, ale jest jeszcze Toni Kroos w środku pola. A, mogło iść do Ronaldo. Tam Ronaldo miał pięć lat na, na wykonanie wszystkiego w tej akcji. Ups, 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 ups. O Jezus! Dawaj, dawaj Marcelo. Dobrze, masz troszkę siły. No, przeciwnik teraz się... Oj nie, za bardzo chciałem, chciałem klepu klepu zrobić, ale... Dobrze, że, znaczy dobrze, że to nie wyszło, nie, dobrze, że nie wyszło, ale Pepe teraz dobrze i do góry, i jeszcze raz, i do przodu, i w dół, i Ronaldo wybiega na czystą pozycję. Dawaj, dawaj Ronaldo, dawaj, dawaj, dawaj. No i to musi być gol. Tak jest, dwa do zera. Easy peasy. Koleś naprawdę nie wiem dlaczego znalazło mi takiego przeciwnika w pierwszej lidze, bo on nie wygląda jak na pierwszą ligę. Zobaczcie jego obronę. To jest takie dużo ślizgów, dużo próby odbiorów, bardzo agresywna gra. I tak, ta gra mu się nie opłaca i nie wychodzi mu to, no. Nie oszukujmy się. No ale dobra, skoro on tak chce, to, to tak chce, no i tak będzie grał, ale wątpię, że... No nie, może, może jest w pierwszej lidze, naprawdę. To można chyba nawet gdzieś sprawdzić. Jest, jest taka stronka do sprawdzania, w której ktoś jest tam w lidze. Um... O, faul, karny, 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 tak jest. Dobrze, że tą piłkę gdzieś tam wybiłem, wtedy on po prostu w nogi mi wszedł. Żółta kartka jeszcze dla kogoś tam, dla... Kto to dostał żółtą kartkę? Nie wiem, dobra, Ronaldo. Pod poprzeczkę myślę zasadzę. I powinno być po, po, po meczu. Zaraz zobaczymy. Spróbujemy gdzieś pod poprzeczkę. Może pod poprzeczkę gdzieś w lewą stronę. Hyc, tu, w górę, w górę. Tak jest. Pięknie. trzy do zera, no trzydziesta minuta to już chyba jest sprawa zakończona. Może nawet przeciwnik zrage quitować. W pierwszej lidze dawno rage quita nie było, no ale zobaczymy. Będzie grał jeszcze twardo. Okej, no to grajmy, to grajmy. Ja sobie jeszcze chętnie bramę strzelę.
Okej. Modric do tego dobiega pierwszy, tam. Modric, nie, nie trafi w bramkę. A to, Ma, a to Modric. Mogę, mogę to już spokojniej rozegrać. Przeciwnik widać, że już się powoli poddał, bo takie wychodzenie bramkarzem to tylko oznaka tego, że, że już przeciwnik ma dość dzisiejszego spotkania. No ale zobaczymy. Nie mów hop, dopóki nie przeskoczysz. Okej. Jest dobrze. Jest bardzo dobrze. Ronaldo wybiega. Ronaldo zetnie do środka. Minie sobie jeszcze tego. Ale tu musiał wrócić. No musiał wrócić. Kurde no. Ajajaj, tak to już by było cztery do zera, chociaż ja może też trochę spierniczyłem tą akcję. Jest Luka Modric, jest Luka Modric. Zagranie przed... Nie, kurde no. Takie niewykorzystane sytuacje. No dobrze, jest brawo Sergio Ramos. Jeszcze Pepe. No przeciwnik wchodzi we mnie po prostu. Co nie jest naj, najmądrzejszym rozwiązaniem. Teraz James, nie. James, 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 dobrze. I teraz, teraz. Aj! <laughs> Nie, nie, no nie wierzę, Boateng zablokował tą piłkę. Kurde, takie wychodzenie bramkarzem czasami się opłaca. A tutaj był Van Persie style. Jeszcze jeden rzut rożny, czy nie? Tak, tak, jeszcze jeden. Gdzieś tam głębiej to może na Ronaldo gdzieś. O, jest Ronaldo. Główka, ale prosto w ręce Neuera. Przejmijmy to, przejmijmy to. Jeszcze raz. Oj, halo. Spalony? Nie wiem, czy był. Był. A, szkoda. Jeszcze jedną bramkę, jakbyśmy strzelili przed końcem pierwszej połowy, to by było sweetaśnie. Po prostu. Dobra, jest piła do Ronaldo, o to chodzi. Ronaldo zgasi klatą. Okej. No i wybije główką. No co za luj. <laughs> No nie wierzę w to. O. Oj, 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 wracamy Ramosem, wracamy Ramosem. A dobra, koleś spierniczyła akcję, czy nie? Dobra, jest, jest Casillas na bramce, o to chodzi. Bo jego pierwszy strzał w ogóle. Dobra, lecimy teraz z akcją. To jest akcja na bramkę. Chociaż... Nie. Czekajcie, już był na spalonym, widziałem, musiałem zareagować. Aj, no przeciwnik tym bramkarzem będzie mnie trollował tak cały czas. A, chyba spalony. E, tak, spalony. Kurde, no nie wierzę. Będzie mnie trollował bramkarzem. W końcu, w końcu przeczekam to i w końcu go lobnę. Ale, ale póki co nie wychodzi to zbyt dobrze. Oj, teraz może być jakaś akcja przeciw... O, kurde. Dobra, jest Sergio Ramos. To jest koniec tej pierwszej połowy. Tak, trzy do zera. Liczyłem na czwartą bramkę, no ale nie wyszło. O, przeciwnikowi nie zaliczyło w ogóle strzału. Okej, na bramkę celnego. No dobra. Przeciwnik czuje się zmiażdżony. Dobrze. Benzema jeszcze raz. Wiedziałem, że to tak się stanie.
I jest cztery zero. Pięknie, pięknie, pięknie. No, teraz już rage quit przeciwniku. Przy cztery do zera. Mówiłem, musiałem spokojnie mieć dużo miejsca. Tutaj sobie na prawo wystarczyło zejść. O, i spokojnie finezyjnym strzałem tutaj R jeden i strzał. I pięknie. I to jest Rage Quit. To jest Rage Quit dzisiejszy. Tak jest. Dzisiaj krótszy, krótszy odcinek, ale jak widzicie teraz na ekranie, boom! siedemnaście punktów, dwa zwycięstwa. I mamy tą ligę w kieszeni. To było na tyle. Widzimy się prawdopodobnie jutro w kolejnym odcinku. Zapraszam Was bardzo serdecznie. No i do zobaczenia. Hej, cześć, siema.